Siemka, to jest Żelkowa Dama, jesteśmy znowu na Master Builders i tym razem jest ze mną Jonah.
Siemka.
Tak, moderator z Globskaja, tak samo jak Halvero z Survivalu.
Jest Globskaja z Survivalu.
Przepraszam cię, przepraszam, bo ja, ja Globska i Globska to już mi się to tak w, w głowie zakręciło, tak. Trochę chyba mniejszy staż masz ode mnie, bo ja chyba jestem tu już te dwa miesiące, tak nie lepiej.
Mhm. Uwaga, co to będziemy budować?
Dobra, tak, zobaczymy.
Bo ja jakoś taki cudowny w budowaniu nie jestem, więc... O!
Farma! <laughs> No okej. No można i tak. Czekaj, czekaj. Y, mm, mm.
Co my tu możemy zrobić?
Tak. Y, ściągnę trochę... O, czekaj, oczywiście trawy trzeba wziąć. Dobra. Y, y, wziąć sobie jakąś farmę.
Matko Bosko.
No ale to nie wiadomo, <laughs> co tu robi. Taki prosty temat, ale weź coś zbuduj z niego.
Dobra, mam już jakiś plan.
Dobra, ja też coś tutaj...
Ale to jak zwykle będzie kupa w moim wykonaniu. Dobra.
Oj, zapomniałam, że to się rozwala tak na, na jedną fabkę. Tak z przyzwyczajenia. Wiesz, to, że to się zawsze... Okej, tutaj. Okej. Ups. Ups.
To strasznie mało czasu na wszystko.
No, trochę tak lipnie. Cztery minuty, kurde mać, trochę lipa. Dobra. Powiedzmy jedną część mamy.
Mm, to tak zrobimy. Gdzie tu są płoteczki?
<laughs> Płoteczki. Jak ty to słodko mówisz.
Tu mam.
<laughs>
<laughs> Bo ja w ogóle taki słodki jestem.
Tak, będę ci... Będę...
<laughs>
Tak. Jonak w ogóle dzisiaj rozchwytywany jest, bo nawet Crysis chce się z nim nagrywać. Dlatego taki fame.
No wepchałem się po prostu chamsko, nie? I tyle.
Tak, nie no. Crysis nie bierze byle kogo na odcinki. W sumie ze mną też nagrywa, więc <laughs> sama sobie schlebiam.
<laughs> Tak, to skromność, nie?
<laughs> Tak, no. Żelkowa skromność, no sam rozumiesz. Dobra, coś tam, ale... Kurde, trzy minuty, a ja mam tylko jedną rzecz! I to jeszcze nieskończoną! No masa.
A ja odwalę trochę pomysł od Crysisa, bo ostatnio oglądałem jego odcinek.
No! A ja myślisz, co ja robię? <laughs> Myślisz, co ja robię? Od niego ten, ten domek na krowy ściągam.
Ja też!
Trochę przerobię. <laughs>
<laughs> Tylko mój będzie trochę nieudany.
No co ty nie powiesz, serio? Myślisz, że u mnie to co będzie jakaś alfa i omega w ogóle?
Co?
W ogóle krzywy dach.
No szybko buduj to! <laughs> Masakra. To najgorzej to jest taki wyścig z czasem. O, jak fajnie mi wyszło, że akurat jedno jest po środku.
Mm.
Dobra, hops i hops. Najwyżej Krajus może się nie obrazić, że ściągamy od niego pomysł. <laughs> Dobra, y, potrzebuję y, drzwi jakieś.
O, shit!
Tak, y, tu potrzebuję y, jaj.
Nie zdążę!
Boże, co?
Gdzie są nasionka? Gdzie są nasionka?
Jezu, ja to już?
<laughs>
<laughs> Kurwa, dajcie mi krowy szybko.
Jest, jest, jest.
Nie, co to jest? Rybik cukrowy, co ja się... <laughs> Nie to! Bym se rybika w krowach zespawnowała. Nie! Dobra, to są drzwi otwarte. Yy, dirta, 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 szybko. Jezu, ja nic nie mam. <laughs> Yy, dirt, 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 dirt. Nie, nie to. Dobra, mniejsza z tym. Yy, hehe. Jakaś tam mała faremka będzie.
O, shit, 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 shit. Teraz, y, y, gdzie są te N P C T?
Co ty nie powiesz?
Gdzie są tu?
Yy, nasionka jak... O nie! Dobra, to też! Masakra! Ja nie ogarniam w ogóle, co ja mam robić. <laughs> To przez...
Krowy, krowy, krowy.
Ym,
Już widzę. Cii. Już, już, już.
motyka, czekaj.
Uff.
<laughs> Masakra, nie! Czekaj! Ja tu świruję, nie wiem. Yy, kostna...
Nie chcę Endermita! <laughs> Gdzie są krowy, Boże święty?
Osadnik. Osadników kilku, hops. A nie, po co? <laughs> Jezu, ja zamiast osadnika trawę robię. Nie!
Dobra, tu jest koł.
Dobra, kilku villagerów na farmie. Yy, yy, czekaj, ja muszę szybko zrobić z tego. Jezu, trzydzieści sekund. Jakąś mini faremkę. Kurde, to mi się robi już. Jezu, Jezu.
Boże, dobra, ja skończyłem.
piętnaście sekund! Co? Ja jeszcze nawet nie zaczęłam, człowieku.
Ja nie mam i tak tego <laughs> skończonego, ale będzie śmiesznie.
Daj spokój, ja w ogóle kilka wyleciałam.
Ja już to nic nie zdążę, dobra. Chrzanić to. Nie, jeszcze złego.
Nie.
O, o,
Time is up! O, masakra. Nie, ja to... Masakra, ja mam jakieś dwie nasionki.
o. O. Hmm.
Yy, takie no w sumie, no dam okejkę, no bo jest temat.
Mm.
No w sumie mech, no bo to jest mało co.
No mech, no.
Dobra, mech, mech. No bo co tego krowy i świnie? W sumie u mnie nie będzie lepiej.
Ale to tak nawet nie pokładane estetycznie.
Dobra.
O matko, ale rodzinka.
O, ale... Ej, daję gooda, bo to jest fajna farma.
To jest ta taka typowo amerykańska, jak to Crysis kiedyś powiedział.
Tak, American i te sprawy.
Dobra, okejkę ma. Cudowna nie jest, ale jest okej.
Na, a do mnie dostał gooda nawet.
Mi się ta farma, mi się ta farma podoba, amerykańska. Dobra, co tu mamy? Kolejną farmę.
U.
O, coś tu farmę.
Nie, nie zmienił podłoża, mech.
Mech, no dobra. Mech nie zmienił. Podłoża, poza tym zrobił, zajął się farmą jak w z tych.
Villager.
Tak, dokładnie, z brakowi <laughs> słowa, bo ja bym, ja jestem zestresowana.
Ja mam podobną, ale ci.
Nie wyszło mi to za cholerę.
No kolejny, e, dobra.
E, report i mas Majer Living, sorry.
Nie no, reporta to może nie no. Nie będę taki zły.
Ja jestem wrednym żartem stanie.
Jakoś zaczął, chciał, ale mu nie udało się. Stracił chłopak chyba wiarę.
Wytyfy.
Albo, no chłopak chyba.
Tak. Mm.
Mhm. O!
O, ale fajna! Daje guda.
Dobra, no też daję gooda.
To je, to je fajne. <laughs> Dobra. Nawet kurczaki są jakieś, krowy ta farma. Trochę takie gorszym stanie jest ta. Yy, więcej jest, ale w gorszym stanie jest ta farmka. Yy,
Um.
no okej, no bo jest, jest temat, jest coś.
Mm. No do... No dobra.
No bo jest temat, no jest nawet są nasionka, chociaż nie, nie porobione lepiej. W sumie mało się namęczył na tym, więcej...
O, to jest twoje.
Nie.
Nie?
Nie, serio, to nie jest moje.
No ale okejkę daję.
Tam okej, to, to jest fajne. Nawet, nawet. Chociaż pusty ten domek jest w środku, więc tak lipa.
No, no a zdążyłobyś coś więcej zrobić?
No dobra. To jest twoje. <laughs>
<laughs>
Dam ci guda.
No, tam. Nie, myślę, że nie jest źle.
Ten, ten domek to ci ko ko kocek, klocek taki <laughs> wyszedł.
<laughs> No bo się śpieszyłem. To jest twoje.
O!
<laughs> Tak?
Tak. Nawet nie zalepiłam tej dziury, ale fail.
<laughs> Jakiej dziury?
No tutaj jak masz nad tym, nad... <laughs> Dobra, nieważne, naleję się do wody, trudno.
Okejka.
Dobra, Gidu. E, to, to nie, to jest na...
Mech.
To jest mech. On co on tu się narobił? To jest takie trochę mechowe. Mecho, mechowskie takie. Jan Fury. <laughs> Furię dostał?
Nie ma żadnego cudownego jak na razie, oprócz tamtej farmy, tej takiej ładnej, czerwonej. No to też mech, nie no, no ile razy można to samo oglądać?
Yy, daję to... No. No w sumie tak. My chociaż jakieś domki porobiliśmy.
No taki klocek mi wyszedł, ale <laughs> próbowałem.
Ja w ogóle zamiast i krów zaczęłam te rybiki cukrowe wzięłam.
<laughs>
Nie wiedziałam.
Czyżby koniec? O, wiedziałem.
O.
Czwarty jestem.
O, a ja jestem szósta.
Jej.
No też nawet całkiem spoko.
<laughs>
Dobra, git jest.
No bo ja tak gościnnie jestem na premce kolegi, żeby nie było. Bo moja ma chwilową...
Tak.
E, chwilowy... Jakby to nazwać? Jest chwilowo nieczynna, o.
Dobra, y, tak, dobra. Jest dziesięciu graczy, więc zrobimy tu małe cięcie, żeby poczekać i wracamy do was po przerwie. Dobra, wracamy do was po przerwie. Już zaczynamy z kolejnym temacikiem. Zobaczymy, co nam się przytrafi. Może coś fajnego tym razem. W sumie na defie temat też był całkiem spoko.
Co?
Spaceship? Co to jest?
Kosmiczna owca?
Co? <laughs> O, co to ma być? Ej, ja tego nawet tym...
Nie, Boże, statek kosmiczny, co ja mówię? Jaki ten statek kosmiczny?
O Boże, ej, jakie mam to zrobić?
Owca, skąd mi się owca wzięła? <laughs>
Ty, tak angielski znasz świetnie.
Miałem osiemdziesiąt sześć procent z matury ustnej, nie jest źle i nie wiem, co zrobić kompletnie.
Czekaj. Dobra. Y, żyjemy tak. Hops. Y,
Mm, matko bosko.
mm, to jest dwa przerwy, dwa przerwy.
No nie wiem.
Ja w ogóle tak buduję na pałę, by co było. <laughs> Szczerze mówiąc, bo nie mam pomysłu.
Aha.
No buduj coś!
Mhm.
<laughs> Tego tematu szczerze mówiąc jeszcze nie miałam.
Dobra, zrobię spodek.
Ja robię jakąś rakietę. Staram się bynajmniej zrobić jakąś rakietę.
Ale pewnie jak zwykle mi okrąg nie wyjdzie.
Tak, to jest najgorsze właśnie w budowaniu, że czasami okręgi nie potrafią nie wyjść. Yy, teraz weźmiemy kilka w górę. Jak się robi duże projekty, to się zwyczajnie z nim nie wyrabia.
Dobra, już mam totalną kupę.
U mnie mówisz, u mnie jest kupa na, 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 na stołkach, na tych, na <laughs> takich pałkach.
Na stołkach.
<laughs> Na pałkach! Po prostu taki no really shit. Dobra. Mm. Szczerze mówiąc, to nie wygląda aż tak katastroficznie, jakby to mogło się wydawać.
Trzy minuty.
Dobra. Eee, bez tragedii. Tylko teraz jakoś y, schodki jakieś ładne. Wiecie, kwarcowe to fajne.
Nie tak, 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 tak. Gdzie tu? Muszę zrobić szybko taką ala, y, tą taką czubek tej samej rakiety. Wiesz, co mi chodzi?
Wiem, o co ci chodzi, ale ja na razie na swoim spodku skupiam, bo nie zdążę.
No wiem, też czasami mam ten ból. Dobra. Nie tak! To miało się zakulić. To się nie połączą cztery schodki w kółko, ale dupa.
<laughs> Dupa.
No taka kompletna dupa. Tu się zrobi takie dziurkę. Tu się zrobi dziurkę. Tu się zrobi dziurkę. Tu się zrobi dziurkę. Tu się trzeba zrobić podłogę jakąś. W sumie podłoga jest praktycznie, tylko to trzeba podnieść. W sumie można być z desek. Nawet całkiem spoko. Yy, będzie szyba w mojej wieży. W tym statku kosmicznym szyby są.
Mm, glowstone, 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 glowstone. Gdzie tu jest glowstone? Dobra, nie, będzie antenka, nie glowstone.
<laughs> Najgorzej takie. Szczerze mówiąc, mam pomysł całkiem spoko na tą rakietkę swoją, więc jest okej. Trochę kiepsko, że jeden materiał wykorzystuję, ale dobra. Nie wiem, czy zmienię. Mm. To wygląda jak domek jakiś bardziej niż jak rakieta. <laughs> Nie ogarnęłam, masakra. Ej, kurde.
<laughs> Ja już swój spodek skończyłem.
Jezu, ej, jak to zrobić? Tu weźmiemy tak. Nie wiem, jakoś to koślawe wyszło strasznie. Czekaj, nie.
O, mogę jeszcze tak. Fuck, fuck, fuck. Zdążysz, Zionek, zdążysz.
Dobra, teraz tak. Y, szybko jakiś... Y, jakie to wziąć podłogę do tego? Masakra. Y, weźmiemy wodę.
Ja tylko niebieską wziąłem.
Niech, se, niech to będzie nad wodą. Y, par, partikle.
Dobra, zgapię od ciebie. <laughs>
Y, o, ogień będzie, ogień. O, tu musi być ogień, tu musi być ogień. Tu musi być ogień, to musi być ogień, bo to startuje. Będzie stąd start... To będzie stąd startować.
Dobra, nie, ja skończyłem, więcej nie robię, bo przedobrze.
Dobra. To... Dobra, to rozwalę, to rozwalę, to rozwalę, to będzie beznadziejne. To jest sobie tak. Ale to jest beznadziejne. Ale to wyszła kupa. Dobra, nieważne.
Mhm.
A jak nam się temat pomylił, to jeszcze lepiej będzie. <laughs> Spaceship.
E, no, nawet całkiem spoko. Dla mnie jest okejka. A nawet...
Jak latająca kaczka, okej.
Dobra, ale co? Miałbyś lepszy pomysł? Lepiej byś to wykminił?
No dobra, no ładnie, tak?
<laughs>
Ma okejkę za kaczkę. I tu takie ciemne okulary. Ho, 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 ho.
U, ale, yy, sorry, ale za nieudane projekty daję Majes Building.
Mek, no, no dobra, no, ale starał się. Ładnie to zaczął.
No, ale fajny pomysł miał jeszcze z tymi dopalaczami, tak. Z... Nie powiem, fajnie to. To jest całkiem spoko, dam okejkę.
Mm.
Takie latające żelazko.
Taki żuczek.
Mi to bardziej się z żelazkiem kojarzy, bo taka rączka <laughs> jeszcze.
Z czym? Z żelazkiem.
Z żelazkiem. O Boże. Dobra. E, ale...
To jeszcze... Nie, no, no fajne, dobra, daję guda.
Ale zawalista. Ja daję, daję amazing nawet. To mi się, to mi się podobie. To jest fajne. No to fajne.
Ładne, ładne.
Fajnie, to jak mi jeszcze noc dał do tego.
Ja też mam noc. O, nie.
Za dużo partikli. To jest takie mech.
No i mnie <laughs> laguje, mech.
Bo to jest temat niby jakiś, ale to jest, to jest mech. Takie nudne. Hmm. Dobra, co mamy teraz? To twoje. Dam ci okejkę za to, że to twoje. Tak bym dała mecha, sorry.
Antenkę mama. <laughs> Nie wybuchło, jest dobrze.
Boże, co to za kupa?
Nie, to jest gorsze od mojego, sorry.
I taka cisza. Ale zobacz.
O.
Ej, ja daję lepszą notę, bo to jest świetne. I skończone, i wszystko.
Nie, tamto było lepsze. Mm-mm.
No dobra, tu dam, dam gooda. Bez przesady, trochę prze, przesadziłam.
Ja daję okejkę.
Dam gooda, bo nie, to jest fa- Telefon mi się odzywa, kurde mać.
A no, no dobra.
Się się pewnie kocha, jak zwykle. Uff, nieważne, dobra. Yy... No, nic dziwnego, że wygrał.
Czwarty byłem. <laughs>
Ja przedostatnia. Taki smutek. Dobra, nieważne. Co, jeszcze jedna rundka może?
No możemy jeszcze pyknąć.
Dobra, bo już mnie prosili właśnie widzowie, żebym nagrała trzy rundki z tego, więc...
No to lecimy na trzecią rundkę.
Tak, więc teraz jest strasznie mało graczy, więc poczekamy, jak się zbiorą gracze i wrócimy do was po przerwie.
Mm.
Wróciliśmy do was po krótkiej przerwie. Yy, musieliśmy zmienić lobby, bo nie było graczy, więc czekamy na kolejny temat. Prosiliście mnie o trzy rundki z Master Builders, więc spełniłem waszą prośbę i będzie trzecia rundka.
Winter.
Winter, zima.
Tak?
Tak, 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 zima, zima, zima.
Dobra, kwarc jako śnieg będzie już. Tylko teraz, co tu zrobić na winter? Yy,
Um, hmm. Mech.
Dam bał- zrobię bałwana! <laughs> Czekaj. Muszę go zrobić na bloku. Będzie go słabo widać.
Nie ma w ogóle biomu zimowego?
Nie. Jest kwarc na dole, więc możesz z kwarcem kombinować. Dobra, będzie tak.
No nie. Dobra, to ja mam pomysł.
Czekaj, muszę, muszę jeszcze to powiększyć. Tak. Będę miał fajny pomysł na bałwana. Zrobię, zrobię bałwana zimowego, tylko takiego fajnego. Nie takiego ruszającego się.
Dobra, ja teraz przekombinowałem trochę.
No ja też lekko, mam nadzieję, że nie przez...
Mm, jeszcze nie zacząłem nic budować.
Aha, no to fajne, ja buduję trochę, ale trochę szczerze mówiąc na razie całe...
Szukam, gdzie jest lód. Tu jest lód. Dobra, to może jestem uratowany.
Lodowisko chcesz zrobić?
Mhm.
Jak wiedziałam, że lód, to już wiedziałam, o co chodzi. Mhm. Mogę robić kulki zamiast kwadratów, ale kulki z tym. Nie chce mi się bawić w to. Stąd się rozwali. Stąd się rozwali. Stąd. W sumie kulkę jeszcze bym zdążyła ogarnąć. Nie będzie git, ujdzie kula.
Mm, jak ja nie lubię tego drewna, jak się przestawia.
Dobra, teraz tak, tutaj się zrobi, yy, czekaj, wełna czarna. Się zrobi guziczek, op. I lecimy z kolejnym pierdełkiem. A mi teraz burczą nad, za drzwia, za oknem, fajnie. Jak ja tego nienawidzę. Hmm, nie ma to jak kochany domek. Dobra, nieważne. Hmm. Tu nie mu... W ogóle musi tutaj być. Będzie kiepsko wyglądać. Ale kupa mi to wychodzi. Naprawdę kupa mi to wychodzi.
O, Jesus.
Dobra. Ale mi ta kupa wyszła. To muszę skosić. To jednak beznadziejnie wygląda.
Zostałem zdyskwalifikowany za niedobranie do tematu.
Daj spokój. A myślisz, że ja będę lepsza? Dobra, to wyszło mi to beznadziejnie i masakrycznie. Czekaj, teraz jakoś głowę trzeba mu ogarnąć. Jak mu to głowę z tego ogarnąć? Dobra. <laughs> Czekaj, może...
Jak się zmieniało ten? Mm, mech, ja nie chcę tak szybko latać.
Co?
O matko, co ja sobie zrobiłem?
Czekaj, ja robię jakoś ala, ala głowę tego. Yy, czekaj, co ja chcę zrobić w ogóle?
Mm, wielkość villagera jak się zmienia?
Yy, klikasz na niego. Ale ja kupę zrobiłam. Masakra, dobra. Yy, tu się zrobi tak, i tak, i tak. A tu się... Ach, nie oczy, tylko trzeba przedłużyć to trochę. Hops.
Może, ale kupa.
Mi to mówisz, ja mam masakrę po prostu. Jedną wielką masakrę.
Nie no, to kwiatki z Winterem, nie, to nie, <laughs> nie ma nic wspólnego.
Daj spokój, u mnie to jest po prostu żenada. Nie tu, tu. Tak to jest trzy D, tak to się robi dwa D. Ale niech!
Dobra, nie, ja już więcej nic nie buduję.
Dobra, z tyłu zrobię jeszcze też po jednym guziku, jednak to będzie lepszy pomysł. Kurde. A nawet mu rąk nie zrobiłam żadnych. <laughs> Czekaj, jakieś ręce do speeda muszę mu ogarnąć. Ej, bo nie ma rąk żadnych, to mój bałwan. Nie wiem, co on kurwa będzie wy-, czy w łapie trzymał, chyba widły, mi się wydaje. Coś ale tego wyjdzie. No dobra, mniejsza z tym, to wygląda jak widły. <laughs> Ej, on widły trzyma w łapie. <laughs> Dobra, nieważne. Ej. O, tam jest up, dobra. Ale wyszło.
Nie, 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 nie.
<laughs> Jezu!
Ja nie.
Ale fajne!
To?
To jest fajne, ja daję guda, mi się, mi się to podoba, ja daję guda.
Mech. No okejka, no.
No, napracowałam się trochę, nie mów, że nie. E,
Um, fajna.
no, w sumie daję okejkę.
No okejka. No super, że moje będzie niezwiązane w ogóle z Winter, z zimą, ale...
E,
Mm.
takie...
Mech.
No dam okej, dobra, niech będzie.
No ale moje będzie straszniejsze. My eyes are bleeding.
Może aż tak tragicznie nie będzie, bez przesady.
No dobra, nie będzie. Po tym, co tutaj widzę, to...
My eyes bleeding, sorry, to w ogóle nie jest zima.
Gdzie ty tu widzisz zimę? Nawet śniegu żadnego nie ma, nic. Uuu, <laughs> właśnie. To jest twoje lodowisko.
Nie.
Nie?
Nie.
Jak nie?
No nie.
No, nie, nie przyznajesz się do tego nawet.
To nie jest moje lodowisko.
No patrz.
<laughs> Miałem gorsze.
Myślałam, że się... To jest twoje? Nie.
Nie no, co ty. To okej, daję, bo fajne.
Mm, to daję mecha. No to jest same lodowisko i świerku zrobione, to jest trochę nudne, moim zdaniem. W sumie moje jeszcze jest gorsze. To jest twoje.
Nie. <laughs> Mówię ci, że mam lodowisko. Okejkę daję.
<coughs> Sorry, trochę mnie gardło nawala. <laughs> Ale fajne te partykle ze śniegiem. Fajnie to wygląda. Seriously? Nie mów, że to twoje! Sorry. Nie wiem, jak ja to...
I bum, bum. Wiedziałem.
<laughs> Czego zrobiłeś trawę, geniuszu?
Nie miałem... O, to jest fajne.
Y... Mech.
Chociaż nie do końca, nierówne.
Mech. Mech. Boom. Very bad. Mm, no z tym...
No ja muszę się odegrać.
<laughs> Y... U. A to co? Wytyf.
Mm.
<laughs> Y... Co to ma być? <laughs> Dobra, nieważne.
Ja się zesmuciłem. Pierwszy raz mi coś wybuchło. <laughs>
No bo jak nawet nie zrobiłeś zimy, człowieku, z czego ty chcesz tu ocenę?
No wiem, no, no wiem, no. A co to w sumie nie wiem, co to jest.
Hmm. Boję się, kto wygra. Hmm, to pierwsze.
Ty, nie byłem najgorszy.
Ej, a ja byłam lepsza od ciebie.
Pierwszy raz.
<laughs> Czuję się taka wielka. Dobra, jest pół godziny nagrania prawie u mnie, więc to się wytnie jeszcze chwilę, więc tam będzie jakieś dwadzieścia pięć minut nagrania dla was wystarczy już wam tego, bo później nie będę wysyłała tego godzinami na YouTube'a. Więc yy, chodź się pożegnać. Chodź.
<laughs> Gdzieś poszła.
Stoję na środku.
To...
Tak, ty czarnuchu.
Mm.
<laughs> Tak. Yy, to dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli chcecie więcej filmów z Jonahem, to piszcie komentarze i dzięki za oglądanie i hej!
Hej!
<laughs>